Czy chcecie zobaczyć coś? To oglądajcie nowe przygody chłopca, dziewczyny, psa, kota, myszy i sera. Zaskakujące, odlotowe, magiczne. Po prostu włącz i oglądaj! Dziewczyna, chłopak itd. Nowy sezon od poniedziałku o 17:20 w Disney Channel.
Hej! W sobotę 28 września świętujemy Dzień z Biedronką i Czarnym Kotem.
Tej imprezy nie mógłbym odpuścić, tym bardziej, że są goście specjalni.
Dołącz do nas i oglądaj swoich ulubionych bohaterów przez cały dzień od samego rana. Dzień z Biedronką i Czarnym Kotem w sobotę 28 września od 6 w Disney Channel.
I trzeba było tak jutrać?
Jutrać?
Wiedziałaś, że urlop się zbliża, że spakować się trzeba. I co pomyślałaś?
Że jutro to zrobię.
Jutrałaś, więc pakowałaś się na ostatnią chwilę i nie wzięłaś A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko 1/3 obecnej pensji?
paszportu. Też jutram.
Pomyśl o emeryturze już dziś. Wystarczy 100 zł miesięcznie, by zacząć inwestować z mBankiem. Sprawdź na mbank.pl emerytura.
Na vivus.pl pożycz do 3000, RRSO 0%.
Byłoby super dosiąść smoka kresu. Wow! Ten Edge Drillster jest mega! Chciałbym się nim ścigać z Soniciem.
Znalazłam dla Was idealną witaminę D. Ibuvit D3 Kids.
A dlaczego?
Bo to lek z czystym składem. Tylko witamina D i olej.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Świat nieustraszonych piratów. Monety, które dają moce. Otwieraj fortecę, używaj armat. Do abordażu, to zdobędzie skarb. Hehe, Piratix od Magic Box.
Zaoszczędź coś ekstra, zyskaj coś ekstra. Kupuj niepowtarzalne perełki z drugiej ręki na Vinted.
Polly Pocket, nowe zestawy, słodkie zwierzątka kryją mnóstwo niespodzianek. Wii, windą w górę. O, mama i maleństwo, podwójna zabawa. Zabierz ją w drogę, kompaktowe zestawy i torebka leniwiec Polly Pocket.
Chosen family means Yeah.
the family you picked.
As long as you do something with conviction, it will be powerful.
Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego.com.
LOL Surprise! Co jest w środku? Koralików stwórzmy to! Co? Fryzur tyle, że szok! Koralików moc! Ale super! Fryzury z koralików! Kto się bawić chce? LOL Surprise Hair Beads lalki sprzedawane oddzielnie. Dostępne w marketach Dino.
Sudafed, mądry sposób na katar dla całej rodziny. Wróciłeś ze spaceru z katarem w prezencie? Działaj szybko, wybierz Sudafed HA. Sudafed HA odblokowuje nos już po jednej dawce i dzięki zawartości kwasu hialuronowego nawilża śluzówkę. A ty szybko pozbywasz się niechcianego kataru i oddychasz swobodnie aż do 10 godzin. Sudafed, mądry sposób na katar. Dostępny w wersji dla dorosłych i dzieci.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Agacie promocja na wszystkie produkty. Do 25 rat 0% ze spłatą dopiero od nowego roku. Albo aż 100 zł na następne zakupy za każde wydane 1000 zł. Zyskaj do 2000 zł. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten stolik za jedyne 49 zł. I zobacz, jak tanio masz meble i dodatki w Agacie. Na przykład ten 18-elementowy zestaw obiadowy za 69 zł. A ten komplet 5 wieszaków, wow, tylko 6 zł. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence 5 w jednym z ekstra mocą usuwa zaschnięte zabrudzenia lepiej niż zwykła kapsułka dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj nowy Somat Excellence numer 1 na zaschnięte zabrudzenia.
Byłoby super dosiąść smoka kresu. Wow! Ten Egg Drillster jest mega! Chciałbym się nim ścigać z Soniciem.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramik Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramik Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramik Fast. Szybciej niż tabletki.
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Paramik Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Witam serdecznie. W porannym programie moim gościem jest
Robert Makłowicz. Wyborne. Kapary, Adriatyk, Dalmacja. Szanowanie.
Nawet Robert Makłowicz nie wyskoczy z lodówki, widząc, jak wyrzucamy ich setki tysięcy rocznie.
Lepiej naprawiać niż wyrzucać. Wybierz konto w Credit Agricole i darmową usługę naprawy sprzętu domowego. I nawet 7,5% na lokacie. Oszczędzisz sobie i środowisku.
I elegancko.
Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Czołem, dzieciaki, mam kilka ogłoszeń.
Przyjdź do ogniska!
To moje dzieło! Nadzia!
Ciesz się dźwiękiem dziczy!
Sorki.
I posłuchaj historii, których jeszcze nie opowiedziano. Obóz Kikiwaka. Nowe odcinki od poniedziałku 30 września o 18:45 w Disney Channel.
Wszyscy razem. Tak jest, wielkie łała!
Trzeba było tak jutrać?
Jutrać?
Wiedziałeś, że kontrolka się świeci, że do mechanika trzeba jechać i co pomyślałeś?
Że jutro pojadę.
No właśnie, jutrałeś. A co robisz z tym, że na emeryturze będziesz mieć tylko 1/3 obecnej pensji?
Też jutro.
Pomyśl o emeryturze już dziś. Możesz zacząć inwestować nawet od 100 zł miesięcznie z mBankiem. Sprawdź na mbank.pl emerytura.
Szczęście zaczyna się od ciebie. Nowy zapach La Vie Belle L'Elixir Lancôme.
Leki z witaminą D mogą zawierać i to, i to, i to. Lek Ibuvit D3 to kapsułka, witamina D3 i olej z naturalnego krokoszu. I nic więcej, bo w Ibuvicie D3 nic więcej nie trzeba. Lek Ibuvit D3, produkowany w unikalnym systemie Viqual Pro D, działa i profilaktycznie, i leczniczo, i możesz go stosować nawet przez cały rok.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moji Box Adventure. Zabawa i zmieniające się emocje. Fantastyczna wyprawa w poszukiwaniu magicznych klejnotów. Kim jest strażniczka skarbów? By magię Moji Box mieć zawsze przy sobie od Magic Box.
Dzieci rosną, a to kosztuje. Kupuj z drugiej ręki na Vinted i zaoszczędź na ubraniach i zabawkach. Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Byłoby super dosiąść smoka kresu. Wow! Ten Edge Drillster jest mega! Chciałbym się nim ścigać z Soniciem.
Olśniewające samochody! Wymieniaj części! Prędkość! Moc! A teraz więcej akcji z ciężarówkami Fire i Ice! Od Magic Box!
Polly Pocket, nowe zestawy, słodkie zwierzątka kryją mnóstwo niespodzianek. Wii! Windą w górę! O, mama i maleństwo! Podwójna zabawa! Zabierz ją w drogę! Kompaktowe zestawy i torebka leniwiec Polly Pocket.
Przeżyj niezapomniane przygody z nowymi zestawami LEGO Friends. Dołącz do przygody na lego.com.
LOL Surprise! Co jest w środku? Koralików stwórzmy to! Co? Fryzur tyle, że szok! Koralików moc! Ale super! Fryzury z koralików! Kto się bawić chce? LOL Surprise Hair Beads lalki sprzedawane oddzielnie. Dostępne w marketach Dino.
Sudafed, mądry sposób na katar dla całej rodziny. Wróciłeś ze spaceru z katarem w prezencie? Działaj szybko, wybierz Sudafed HA. Sudafed HA odblokowuje nos już po jednej dawce i dzięki zawartości kwasu hialuronowego nawilża śluzówkę. A ty szybko pozbywasz się niechcianego kataru i oddychasz swobodnie aż do 10 godzin. Sudafed, mądry sposób na katar. Dostępny w wersji dla dorosłych i dzieci.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy maluje się weekendowe wyjście z przyjaciółkami, wiesz, że
Czas na Hebe.
I darmową dostawę przez paczkomat InPost przy zakupach za minimum 15 zł. Teraz w Hebe kosmetyki do makijażu do 50% taniej. Hebe.
Komfortowe soczewki na cały dzień. W Super-Pharm przy zakupie dwóch opakowań soczewek kontaktowych Acuvue trzecie dostaniesz za grosz. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramig Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramig Fast od dziś na językach całej Polski.
Byłoby super dosiąść smoka kresu. Wow! Ten Edge Racer jest mega! Chciałbym się nim ścigać z Soniciem.
Witam W porannym programie moim gościem jest
Robert Makłowicz. Wyborne. Kapary, Adriatyk, Dalmacja. Szanowanie.
Nawet Robert Makłowicz nie wyskoczy z lodówki, widząc, jak wyrzucamy ich setki tysięcy rocznie.
Lepiej naprawiać niż wyrzucać. Wybierz konto w Credit Agricole i darmową usługę naprawy sprzętu domowego. I nawet 7,5% na lokacie. Oszczędzisz sobie i środowisku.
I elegancko.
Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest nie pamiętać, kim jesteś, kim są twoi rodzice albo kiedy są twoje urodziny? Oto Ayla, dziewczyna bez przeszłości. Jedyne, co może o sobie powiedzieć, to to, że kocha tańczyć. Po spotkaniu grupy Los Mirror odkrywa w sobie niezwykłą moc. Ciekawi, co wydarzy się dalej? Oglądajcie Ayla i Los Mirror. Nowy serial od poniedziałku 30 września o 19:20 w Disney Channel.